Ukraińskie zboże staje się piachem sypanym w tryby braterskiej współpracy polsko-ukraińskiej. Wiemy, że zboże z Ukrainy zamiast przejechać przez polskie terytorium, dziwnym trafem zostawało w dużych ilościach na terenie naszego kraju, powodując gwałtowny spadek cen zboża. Polska to jeden ze szlaków lądowych, którym ukraińskie zboże miało być transportowane na zachód po tym, jak Rosjanie zablokowali porty na Morzu Czarnym. Okazało się jednak, że zboże przez Polskę nie przejeżdża tylko tranzytem, ale zalewa polski rynek, bo jest tańsze niż krajowa produkcja.
Rada przy prezydencie, którą kieruję, z woli pana prezydenta kilkakrotnie zajmowała się sprawami relacji handlowych z Ukrainą w stanie wojny. Wielokrotnie podnosiliśmy, że nieograniczony, nieskrępowany napływ przede wszystkim zboża, chociaż również inne grupy produktów mogą istotnie zachwiać polskim rynkiem, doprowadzi do tego, do czego, i to nie potrzeba żadnych zdolności profetycznych, do czego doprowadzi. Również w kontakcie z rolnikami ukraińskimi, ekspertami również z Uniwersytetu w Kijowie, których zaprosiłem do Warszawy, przedstawiliśmy iluzoryczność naszego przekonania, że pomagamy rolnikom ukraińskim. To nie jest żadna pomoc dla rolników ukraińskich. Zarobek na wywożeniu zboża z Ukrainy uzyskują wielkie międzynarodowe koncerny, a nie ci rolnicy, którzy są zdominowani przez korporacje międzynarodowe pasożytujące na rolnictwie ukraińskim. Nasze rekomendacje, zresztą spotkania odbywały się również w obecności ministra, ministrów, przedstawicieli Ministerstwa Rolnictwa, trafiały w pustkę.
W wyniku tego Polska i kilka innych krajów wstrzymała czasowo tranzyt ukraińskiego zboża przez swoje terytorium i dodatkowo wstrzymano import płodów rolnych z Ukrainy do Polski. Władze Ukrainy twierdziły, że rozumieją naszą sytuację, ale ich rolnik jest w trudniejszym położeniu i prosiły o wyrozumiałość. Polska pomoc dla pogrążonej w wojnie Ukrainy nie ma sobie równych, a polskie serca pokazały, jak bardzo są gorące, przyjmując miliony ukraińskich uchodźców do swoich domów. Jednak jeśli chodzi o interesy, to wszystko nie ma znaczenia, ponieważ każdy kraj musi stanąć po stronie interesu swojego narodu. Tak też zrobił polski rząd, ryzykując utratę dobrze rozwijających się stosunków z Ukrainą, której przedstawiciele wielokrotnie podkreślali wielką przyjaźń i braterstwo z Polską. Nic tak nie weryfikuje przyjaźni, jak trudne sytuacje. Taka właśnie nadeszła w relacjach naszego kraju z Ukrainą.
Pan prezydent wyraża zadowolenie, że podjęto wreszcie działania spóźnione, które mogły być realizowane już znacznie wcześniej. I problem byłby rozwiązany, ewentualnie jego skala byłaby znacznie mniejsza. Tu są potrzebne porozumienia międzypaństwowe, bo jeżeli ich nie będzie, to to, co się wydarzyło w Polsce, jest tylko przedsmakiem tego, co będzie nas czekało w latach następnych. Ale jestem przekonany, że nasze relacje, jeżeli będzie dobra wola ze strony Ukrainy, jeżeli w sposób mądry poukładamy relacje handlowe, ale również inwestycyjne, przetwórcze między Polską i Ukrainą, to oba kraje, również z poszanowaniem interesów rolników w tych krajach, będą istotnym, może jednym z największych na świecie dostarczycieli żywności, której tak brakuje.
Trzeba zadać pytanie, jak mogło dojść do zalewu Polski ukraińskim zbożem i innymi płodami rolnymi. Przecież ktoś musiał wydać decyzję, ktoś musiał być odpowiedzialny za realizację tej decyzji. W końcu ktoś powinien wykonać swoją robotę jak należy. Skoro zdecydowano o bezcłowym wwozie zboża z Ukrainy na teren Unii Europejskiej, to należało transport zboża odpowiednio zabezpieczyć i prowadzić ścisły nadzór, aby cwaniacy nie mogli zboczyć z trasy. W dobie wysoko rozwiniętej technologii cyfrowej nie powinno to sprawiać większego problemu. Jednak cwaniak wygrał i zarobił i jednocześnie spowodował duże problemy gospodarcze, wizerunkowe i zachwiał relacjami polsko-ukraińskimi. Należałoby zadać kolejne pytanie, kto współpracował z cwaniakiem, bo bez takiej współpracy nie mogło dojść do tego, co się wydarzyło. Chyba że zaufano cwaniakom, ale to świadczyłoby o miernej jakości polskiego państwa. Jakby na sprawę nie spojrzeć, winą obciążony jest zawsze ten najważniejszy. Za firmę odpowiada jej właściciel, za przedsiębiorstwo dyrektor, a za państwo władza.
Z naszej perspektywy, z perspektywy polskiej, perspektywy polskiego rolnika, sektora rolnego, sektora przetwórstwa rolnego, sytuacja wygląda następująco. Wojna na Ukrainie wywołuje coraz to poważniejsze skutki, poważniejsze reperkusje na polskim rynku, na polskim rynku rolnym w szczególności. I rząd Prawa i Sprawiedliwości przyjął jedną podstawową zasadę.
Konsekwencje, negatywne konsekwencje tych skutków wojny na Ukrainie nie mogą wpływać negatywnie na Polaków, na polskich obywateli, a w szczególności nie mogą mieć charakteru niszczącego, destrukcyjnego na polskie rolnictwo, na polski sektor rolny. Wszystko to, co jest dla polskiego rolnictwa złe, musi być albo zablokowane, zmienione, albo zrekompensowane. Takie jest stanowisko rządu Rzeczypospolitej Polskiej, dlatego wbrew pomrukiwaniom i pogróżkom postawiliśmy twardo na swoim i doprowadziliśmy do zamknięcia granicy z Ukrainą w tej sytuacji, kiedy zaczęła nam zagrażać powódź, istna powódź produktów zbożowych, w szczególności z Ukrainy. I ona doprowadzała do destabilizacji. W tamtym momencie nałożyliśmy całkowite embargo na przywóz tych produktów do Polski i także do innych krajów, które tutaj są reprezentowane. Jednocześnie też realizujemy tranzyt. Polacy na tranzycie zarabiają, nie grozi destabilizacją rynku wewnętrznego, naszego rynku wewnętrznego, dlatego ten eksport ułatwiamy i tranzyt umożliwiamy.
Kryzys zbożowy to nie jedyny zgrzyt w trybach braterstwa polsko-ukraińskiego. Ten najważniejszy to oczywiście Wołyń, ale jest także nie zawsze wdzięczna postawa samych Ukraińców i wykorzystywanie przez nich dobrego polskiego serca. To jest widoczne dla Polaków, u których rodzi się podejrzliwość i niechęć do przybyszy z Ukrainy. Taką sytuację z pewnością wykorzystają kraje borykające się z brakiem rąk do pracy, a mające nieporównywalnie zasobniejsze kieszenie niż nasze polskie. Odpływ ukraińskich pracowników może kosztować naszą gospodarkę sporo. Dodatkowo w okresie wyborczym politycy grają ukraińską kartą, z czego cieszą się ci, którzy nam źle życzą.